Chcę Wam dzisiaj troszkę o tym narzędziu opowiedzieć, dlatego że dzisiaj spróbujemy po raz pierwszy tym narzędziem się posługiwać. E, to jest, to jest takie narzędzie, które, które, które można powiedzieć, że jest pudełkiem z igłą magnetyczną w środku.
Już pierwsze momenty prezentowanej lekcji wprowadzają nas w organizację pracy nauczyciela i uczniów, którzy zgodnie z koncepcją Celestyna Freineta są na jednym poziomie w komunikacji pełnej otwartości na drugiego człowieka, niezależnie od wieku. Uczniowie, pracując w kręgu, mogą zarówno rozpocząć każdą lekcję, jak i organizować narady klasowe, które stanowią źródło demokratyzacji życia klasy i samorządności uczniów. Są punktem wyjścia do ustalania reguł życia, wyboru i przyjęcia odpowiedzialności, planowania własnej pracy i dokonywania samooceny.
Północy, to jaki był to symbol, pamiętacie? N. Okej. I teraz uwaga, ja muszę kierunek północy tak swoje ciało skierować, żeby on się wyrównał z strzałką. Zobaczcie, jak ja się poruszam i wy zrobicie to samo.
Nauczycielka zgodnie z założeniami koncepcji pedagogiki frenetowskiej tworzy nie tylko przyjazny klimat, ale i środowisko sprzyjające odnajdowaniu się dziecka w otaczającej go rzeczywistości i świecie. Zwizualizowane reguły życia, umowy panujące w grupie oraz odpowiedzialności przypisane każdemu dziecku, gazetka wychowawcza i materiały edukacyjne wyeksponowane są na ścianach i drzwiach sali lekcyjnej. Zagospodarowanie przestrzeni to również różnorodne kąciki, dostępne dla każdego dziecka środki dydaktyczne oraz źródła wiedzy. Uczniowie mogą być samodzielni i wpływać na ustawienia sprzętu, który umożliwia nieustanną modyfikację przestrzeni. Na tablicach wyeksponowano wytwory uczniów, co stanowi również fundament dla budowania poczucia własnej wartości oraz eksponowania sukcesów dzieci.
Mamy? Powiedzcie proszę, gdzie był ten kierunek północy?
Dziecko lubi przygody i należy mu stwarzać warunki do swobodnej ekspresji oraz działań kreatywnych. Zainspirowane przez nauczycielkę dzieci podejmują wyzwania, będąc wolnym od instrukcji i ocen. Mogą podejmować aktywności przez siebie wybrane. To buduje poczucie wolności i samostanowienia.
Uczeń spotyka się z uważnością nauczyciela i pochwałą. Ma poczucie sukcesu. Nauczycielka przyznaje dzieciom prawo do popełniania błędów, wspiera w uczniach odwagę i poczucie sprawstwa. Zorganizowana zabawa jest sytuacją uczącą. Sprzyja zapamiętywaniu informacji i weryfikowaniu poprawności wykonanych działań.
Yy, za, zachodni. Czy jesteś pewien, że E jest w porządku?
Nie.
Zachód to...
W.
Poproszę, zamień, dobrze?
Ja wiem.
Okej. Okay. I od razu możesz postawić kierunek wschodni. Świetnie. Potrzebuję teraz, uwaga, cztery osoby, które są bardzo śmiałe. W centrum świata czterech braci się spotkało. Kłócili się tak, że z nieba wiele iskier poleciało. Po sprzeczce każdy w swoją stronę poszedł, by nie wejść nikomu w drogę, na inne tereny doszedł. I tak już na wieki zostało. Północ, północ przejął Norbert, gdzie od zawsze wiele się działo. Południe zatem do Seweryna należeć musiało. Na zachodzie rządził Witold, który bawił się co noc, a na wschodzie Edward największą pełnił moc. Każdy z braci miał inne ideały, więc cztery strony świata do dzisiaj pozostały. Bardzo Wam dziękuję. Jakie kierunki świata postawić obok tych symboli? Okej.
Ja chcę coś powiedzieć.
Mamy jaki kierunek świata? Przeczytajcie. Tutaj mamy. Proszę, tu powstaną cztery grupy po cztery osoby i dwie grupy po dwie. Jeżeli jesteś gotowy i już masz...
Korzystając z form pracy zespołowej, nauczyciel proponuje uczniom dokonanie wyboru, z kim i jak będą pracować. Uczniowie nie tylko wyłaniają lidera zespołu, ale również analizują fiszkę poszukującą, która stanowi źródło dalszych inspiracji i aktywności świadomie wybranej. Każda rola w szkole frenetowskiej ma swoje uzasadnienie i opis. W ten sposób nauczyciel przenosi odpowiedzialność za rezultaty pracy na uczniów. Doświadczenia poszukujące zastosowane przez nauczycielkę umożliwiają dzieciom naukę poprzez bezpośrednie doświadczanie.
Zielona grupa na róży wiatrów ustawia północ. Czerwona grupa ustawia południe. Eee, żółta grupa ustawia zachód. A dwie grupy, które nam zostały, sprawdzają, czy oni zrobili to dobrze.
W przygotowanym środowisku naturalnym uczniowie mają okazję przenieść dotychczasową wiedzę do praktyki. Projektowana sytuacja edukacyjna sprzyja samodzielnym doświadczeniom, doskonaleniu umiejętności posługiwania się kompasem, komunikacji rówieśniczej i orientacji w terenie. Wzmacnia kreatywność uczniów w rozwiązywaniu problemów i umiejętność współdziałania. Nauczycielka poprzez zastosowanie fiszki sprawdzającej umożliwia uczniom dokonywanie samokontroli i samooceny. Metoda pracy związana z doświadczeniami poszukującymi stanowi ogromną wartość edukacyjną dla dziecka. Może ono samodzielnie odkrywać świat i rozbudzać zainteresowania. Można również zastosować fiszki autokorektywne. Na prezentowanym filmie samokontroli dokonują uczniowie pracą zespołową w oparciu o fiszkę sprawdzającą. To pozwala na unikanie błędów oraz możliwość doskonalenia.
No, czyli tak, czyli tam. Te, te. Dobra. Te, te. Ja idę szukać Te, te. Te, te. Ja idę szukać jedynki, okej? Chyba. Nie, tak.
Yy, wiesz co, lepiej sprawdzić, Alan.
Ej, a
Nauczycielka monitoruje podejmowane przez uczniów aktywności i weryfikuje efekty pracy w zabawie ruchowej. W ten sposób dostarczona informacja zwrotna nie pozbawia dzieci chęci do dalszej pracy i podejmowania kolejnych wyzwań.
Czego dowiedzieliście się o kompasie? Co to takiego jest kompas? Do czego służy to narzędzie?
Uczniowie w zmienionej przestrzeni dokonują refleksji i uzupełniają notatkę z lekcji. Sytuacja ta daje uczniom możliwość odniesienia się do efektów własnej pracy oraz komunikacji w zespole zadaniowym.
Słuchajcie, kto, która grupa chciałaby powiedzieć, czego dowiedziała się o kompasie? Jasiu.
Prezentacja stanowi istotny element pracy w pedagogice frenetowskiej. Jest okazją do docenienia każdego ucznia, sposobem na ewaluację zajęć, ale w szczególności okazją do rówieśniczego uczenia się. Stanowi ogromną wartość edukacyjną, ale również motywacyjną dla ucznia. Dzięki niej każdy może mieć poczucie własnej wartości i sukcesu. Rozwija inteligencję, uczy pewności siebie, śmiałości i odwagi. W filmie liderzy prezentują efekty pracy zespołu. Wszystkie dzieci mogą dzięki temu powtórzyć poznane treści i mieć poczucie sprawstwa. Jest to zwieńczeniem uczniowskiej pracy. Prezentowany film ukazuje zmianę kultury uczenia, w której w centrum stoi uczeń, gotowy do podjęcia wysiłku na drodze własnego uczenia się.